Siemaneczko, ja jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 na serii Od zera na Zielonce. Dzisiaj będziemy sobie kosić pszenicę, już tam jeden zbiornik jest wysypany. Właśnie z Fenda, ale jesteśmy dzisiaj na działce, którą zamierzam kupić i postawić. Proszę Państwa, młyn zbożowy. Tak, jak wspominałem dwa odcinki temu, odcinek temu, że będę właśnie chciał postawić olejarnię i zarówno młyn zbożowy. W pierwszej kolejności dzisiaj stawiam młyn zbożowy, ale żeby to zrobić, trzeba dobrać no trzeba będzie wziąć kredyt. 300 tysięcy koło kosztuje właśnie młyn zbożowy, więc takie 350 tysięcy trzeba wziąć kredytu. Po prostu z tego względu, żeby móc po prostu to zakupić. Tak? Musi to być postawione, tak sobie stwierdziłem i tak będzie musiało być. Ma 350 na spokojności, jak to się mówi. Zakupujemy sobie ten kawałeczek. Taka fajnie, bo tu będzie, jest czy inaczej, tu jest takie fajne miejsce. Tutaj. Idealnie młyn zbożowy wchodzi. Testowałem to, sprawdzałem. Jeszcze w razie czego będzie można sobie pole tu wziąć. Ogarnąć, więc lecimy. Młyn zbożowy, jak widzicie, jest już zaznaczony. Tylko po prostu go postawić. I on się ładnie tu wceluje. Patrzcie, tutaj prawie, że idealnie. Zbożowy będzie. Cyk. No i mamy nasz młyn zbożowy. Cieszy mnie to, że w końcu coś zaczynamy iść jakąś produkcję, tak? Jeszcze produkcji ogólnie tutaj nie mieliśmy. No i mamy co? Mamy pszenicę, owies i jęczmień. I to wszystko oczywiście mamy u siebie na stanie. Więc to wszystko będzie przewiezione na spokojnie. Dzisiaj włączamy sobie mąka jęczmienna, ryżowa, owies, tak, mąka jęczmienna, mąka ryżowa, ryż długoziarnisty, mąka ryżowa zwykły, ryż, owies, pszenica oraz jeszcze sorgo, więc z tego będzie można sobie ogarnąć. No i oczywiście typ na sprzedaż. No i będzie elegancko. Takie jest, no, mam nadzieję, że słuszne podjęcie decyzji, postawienie takiego młynu. Już coś, jakieś fabryki trzeba ogarnąć, tak? No, fabryki ogólnie nie posiadam jeszcze na tej serii, a już jest 99 odcinek, <laughs> jak się nie mylę. Więc tutaj no, przydałoby się właśnie coś ruszyć. Jeszcze później będzie oczywiście olejarnia postawiona, ale myślę, że to się zamortyzuje troszeczkę częściowo. Tutaj ten skup pozwoli mi jeszcze postawić na olejarnię, postawić olejarnię, będzie za tą gotówkę, którą pewnie będziemy mieli po przewijaniu ze sprzedaży właśnie mąki z owsa, z pszenicy i jęczmienia i będzie elegancko. Olejarnia też będzie postawiona, ale właśnie bliżej powiedzmy tej jesieni i nawet zimy, z tego względu jak będziemy już mieli słonecznik skoszony, Będzie można sobie komfortowo ten uruchomić dwie produkcje, czyli z rzepaku i zarówno z słonecznika. Więc w tym sezonie będziemy tylko mieli swoje <laughs> sprzedanie tak naprawdę na odcinkach zimowych, tak to można powiedzieć. Nic więcej, bo reszta będzie szła na produkcję, bo chyba stricte chyba z soi chyba nie możemy nic przetworzyć, z tego co mi się kojarzy oczywiście. Mogę się mylić, możecie pisać w komentarzach. Jeszcze zostały nam 340, 340, 34 tysiące budżetu, że tak to powiem, domowego. Przyda się to <laughs> oczywiście. Na przewinięcie później, może częściowo spłacenie kredytu. Żeby ta działka się nam zwróciła za gotówkę. No bo ta oleja, ten mój olejanie młyn nam się oczywiście nie zwróci. No, nie ma co się oczywiście łudzić. To są zbyt duże pieniądze, no jest ponad 340 tysięcy kredytu. Ale wiecie, czyste konto, tutaj jest taka seria, no musimy bawić się tą serią i żeby to lepiej wyglądało pod względem rozgrywki, tak? Jednak produkcja taka jak właśnie przerabianie produktów na dodatkowy zarobek jest to jak najbardziej opłacalne. Zwłaszcza, że chyba młyn zbożowy, inaczej mąka, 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 mąka ceny, mąka, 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 mąka ryżowa, mąka. No jest 2500. Bo to jakoś jeszcze inaczej się to zaznacza. No ale chyba tu nie ma jakiejś zbytnio różnicy pod względem tej fabryki, tak? No nie, bo to wszystko jest na mąkę, więc niezależnie będziemy mieli za mąkę. <coughs> Przepraszam, trochę troszkę kasy przytulimy, jak to się mówi, więc mnie to tam bardzo, bardzo cieszy. Idziemy powoli tak jak w 22, właśnie z tym tokiem właśnie rozumowania. Tamten chyba w tym farmingu 22 chyba mieliśmy właśnie olejanie na początku, tak mi się zdaje. Tylko tam mieliśmy, nie, też mieliśmy młyn zbożowy, tylko tam oryginalny, na mapie. Tutaj niestety musiałem postawić, bo tego nie widziałem po prostu. Czy jest taki po prostu młyn, który można kupić? Niestety chyba nie. Ja tylko mogę go postawić, więc to tak wygląda z perspektywy. Czekajcie, teraz patrzę, jakby to przeciąć. No bo w sumie jeszcze nie wiem, czy wycinać tą stronę, czy jechać na razie naokoło. Może tak pojadę, jak GPS pokazuje w sumie na razie naokoło sobie objedziemy, zobaczymy. Na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Najpierw tutaj sobie obkosimy, lekko sobie wjedziemy tą pszeniczkę, ale będzie git.
Tam trochę z tego tonażu wchodzi, bo do tej pszenicy wchodzi 126 tysięcy litrów, jęczmienia 144, owsa 180, dużo, ryżu długoziarnistego wchodzi nam 108 i sorga najwięcej, 180. Więc tutaj będzie można, 30 jęczmieni, jest 22 mąki są. Więc tutaj będzie elegancko, tylko zaraz kwestia, ja będę chciał mieć mąkę z owsa. 15 na 15. Nie jest to źle. Nie jest, proszę Państwa, źle wtedy, jeśli by tak było. To trochę dziwnie będzie wycinane, ale będzie na spokojnie. Nie ma co się tutaj spinać. Tak to będzie wszystko pasowane, później to pasu to sobie tak wszystko pozbieram. Bez jakichś większych problemów. Rzecz jasna. A tylko, żeby wiecie, te kółko zrobić tak pierwsze wycięcie i wtedy będziemy mieli elegancko. No dwa zbiorniki naokoło prawie, że można powiedzieć. Sporo. Myślałem, że tego będzie mniej. Mniej to będzie sypać, a jednak jestem pozytywnie zaskoczony tym informacją, że tak ładnie oczywiście sypie. No to trzeba automatycznie teraz się tepnąć do Fastraka i grzać Fastrakiem. No i z drugiej strony teraz te pole, co jest kupione, będzie te drzewka dwa wycięte. No bo mówię, to jeszcze w tym zaskoku takim tak zwanym, jak ja to mówię zawsze, będzie postawione olejanie, a to jeszcze będzie można wykorzystać oczywiście na pole, które będzie przeznaczone pod siew rzepaku. Więc mi to pasuje, bo tu będzie rzepak, tu będzie na przykład wtedy rzepak. Będzie w miarę adekwatnie, moim zdaniem. No bo tak naprawdę na razie nie mamy więcej pól. No, tak patrząc na produkcję, to będziemy musieli chyba pod produkcję bardziej uderzać właśnie z siewami, tak? Więc prawdopodobnie teraz może tak być, że będziemy tylko mieli zbożówki same. Znaczy, czekajcie, gdzie ja jadę? Nie na wysyp, a tylko na pod kombajn chciałem podjechać, dobra, to kićkało mi się. Fastraczek elegancko sobie z przyczepą radzi. A widzieliście też, pogreberowane już jest wszystko właśnie pod poplon. Tam trzeba się tylko będzie łapkę sobie rozsiać. Poplon sobie zasiać, ale nie wiem, czy to będę robił jeszcze na odcinku, czy poza odcinkiem, zobaczymy. No trochę tego, tej roboty trochę tu jest, nie ma co się oszukiwać. Dzisiaj niestety tylko jeden odcinek z 25, w sensie ogólnie, ale dzisiaj będzie live z 22 z okazji roku serii właśnie. Więc wydaje mi się, że to będzie nasze posunięcie, bo dzisiaj to nagrywam na ten dzień właśnie. 25 nagrywam, bo nie było wczoraj czasu, żeby nagrać odcinka. I dlatego tak dzisiaj spontanicznie, znaczy spontanicznie, no po prostu mam chwilę czasu, żeby jeszcze sobie nagrać Z rana odcinek, to właśnie siadam i nagrywam, tak? Czekajcie teraz tak. Tyk. Trzeba stanąć teraz naokoło ciąć. Może to jedno kółko jeszcze zrobimy. Tak mniej więcej chociaż tutaj sobie zrobimy. Właśnie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo 5 zbiorników prawie, że i nawet jest pełna 5 zbiorników i jest przyczepa pełna, tak? Więc patrząc z tego tej pszenicy troszeczkę jednak jest do skoszenia, to powiem szczerze, że będzie hit. Będzie hit pod kątem właśnie ilości. No wiadomo, jak teraz będzie produkcja, no to jak najbardziej to będzie wskazane tego jak najwięcej. Wiadomo, jeszcze poza odcinkiem oczywiście też wywiozę tutaj owies i jęczmień na przetwarzanie, żeby to już przetwarzało oczywiście, bo chcę jeszcze zobaczyć jedną rzecz właśnie odnośnie całościowo, tak jak to wygląda. Jęczmień mamy z 30 jęczmieni mamy 22 worki mąki. Pszenica 5 pszenicy, 4 mąki. Sorghum mam 15 na 13. Mamy tak, owiec 15 na 15, ryż 9 na 15, 15 na 13 drugiego. No to nie jest tak źle. No jest tak, mówię, jęczmień, owies będzie szedł do właśnie na przetwórstwo, bo mamy właśnie jęczmień 64, mamy owsa 84, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to tyle tam pomieści tego owsa. I to nie musi być jakoś tam... Nie jest to jakoś tam rozdzielone, znaczy rozdzielone niby to marzowo jest, tak? Piszę tyle, bo ma faktycznie, że tyle będzie wchodziło, tak? Więc to będzie pasowało. No i myślę, że wtedy, no, sumarycznie te pieniądze z miesiąca na miesiąc będzie ich troszeczkę więcej, no bo jak teraz uruchomię jeszcze, mówię, jedną mąkę owsianą i jeszcze jęczmienną, no to tych pieniędzy powinniśmy dość sporo mieć, tak? Powinno nam się to zwracać. Mówię, jeszcze olejarnia, zobaczymy jeszcze, jak to będzie pod względem olejarni, cen olejów. Właśnie. Pod względem cen oleju, zarówno słonecznikowego, jak i rzepakowego. Dzisiaj, kurna, jakoś, no źle, jakoś ja się nie za bardzo czuję, kurna, powiem szczerze. Już nawet czuję, że mam natkany nos, kurna, nie wiem, coś gryp po mnie bierze. Pewnie. Ale jeszcze się wrócę odnośnie oleju. Olej, O, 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 M, N, O. Olej rzepakowy. Olej rzepakowy jest, no szóstkę liczyć. Słonecznikowy jest 6,5. No 6,5, dobrze powiedziałem. I rzepakowy jest 6000. No, czyli jest jakaś tam drobna różnica pod tym kątem, więc mnie to bardzo cieszy. Przyda się każdy tutaj grosz, żeby troszeczkę jeszcze to bardziej rozwinąć. Więc ja się bardzo cieszę, tak? Ten kawałek i tak zbytnio by nie był mocno przeze mnie użyty, a tam fajnie te produkcje pasują, bo mówię, że tam będzie olejarnia. Na razie mi się zdaje, że te dwa fabryki, jak to mówię, będą na razie wystarczające. Zobaczymy, może później się jeszcze rozwiniemy. Zresztą może jeszcze będziemy hodować. Znaczy produkować jeszcze swojego. To kwestia czasu, tak? I na razie jest młyn zbożowy, później będzie olejarnia, a może jeszcze finalnie wyjdzie jeszcze i piekarnia. Tylko z piekarnią to ja muszę zobaczyć, jak to wygląda. Bo jeśli by było dobrze, to by jeszcze piekarnię bym sobie ogarnął, nie ukrywam. I wtedy miałbym w ogóle luksus, tak? Myśmy mąkę swoją zawozili na chleb. By zawozili na chleb i zdaje mi się, że to był w ogóle już takie kombo, które dość mocno by było zarobkowe. Jeszcze zaraz zobaczymy sobie właśnie pod względem, jak to powiedzieć, młynu, nie młynu, przepraszam. To jest młyn zbożowy tutaj, tylko teraz ja chciałem cieśla, wyroby, suszarnia, fabryka, konserw, cementownia przetwórstwa ziemniaka, wytwórnia zupy, biogazownia, biogazownia to mnie nie interesuje, tak. Wytwórnia tego, bednarz, fabryka płatków zbożowych, cukrownia, przetwórstwo, olejarnia, 24 tysięcy, zakład krawiecki, mleczarnia, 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 przędzalnia, piekarnia. Pobiera produkty i przetwarza je na ciasto, a chleb. A chleb to powinien chyba być z automatu bez, mówcie mi. No to jestem ten dzisiaj. Wytwórnia zupy, fortepianów, piekarnia. No co potrzebuję? Mąka i chleb, tak? Koszt. Czekajcie, bo tu pewnie już pełno, tak? No. Kurwa, sypie się szybko. Tutaj. Nawet ma się chwilę nawet kiedy rozgadać. Sprawdzić parę właśnie tych rzeczy. Jeszcze. Tak, to proszę Państwa, szybko leci, tak? No nie wiem. Szybko. Nawet mówię, nie chciałem zobaczyć jeszcze, jak będzie względem ceny chleba. I wtedy wiedzieć, jak to będzie wyglądało. A to mówię, chleb to na pewno w późniejszym czasie, tak? Będzie ogarnięty. No bo razem tak jak się produkcję uruchomi, to bym się troszeczkę chyba zarąbał, tak? A jeszcze muszę wtedy mieć jakąś ładowarkę, ewentualnie jakiś ładowacz do ciągnika. Więc tutaj też to się koszta, które trzeba sobie liczyć, tak?
Ale jeszcze się tak wrócę do tego chleba. Zobaczymy zaraz ten chleb. Chleb, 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 chleb. Chleb. No jest po 6000. Też ładnie. Też ładnie. Będzie można trochę pokombinować później, oczywiście. Jak za każdym razem, tak to można powiedzieć. Więc tutaj to by pasowało wszystko. Dobra. Tyk. Uruchamiamy i lecimy dalej, bo to szkoda czasu. No i dopiero drugie kółko robimy, a jest 15 minuta odcinka już. Ale nie wiem, ten czas tak zasuwa. Masakrycznie szybko. To jest szok. I tak to wygląda. Proszę Państwa. No i co, oczywiście, że jeszcze teraz na lipcu myślę, że jakieś dwa odcinki naprawdę będą. Może nawet jeden. Gotowania słomy, bo tak naprawdę pod poplony nie muszę się kolokwialnie mówiąc za przeproszeniem srać, bo poplony będą dopiero orane na zimę, ewentualnie nawet na wiosnę, pod kukurydzę. Więc to i tak zdążę ogarnąć w swoim tempie, w swoim czasie. Tu nie pasi. Czekajcie. Dobra, lecimy. I tak to wygląda, proszę Państwa. Pod tym kątem. No co, powolutku, powolutku, z małymi kroczkami się rozwijamy. Jest to bardzo, bardzo dobrze. Tak się robi. Mówię, no sepa jest też chyba 99 dzisiaj. Odcinek. Z tempo <laughs> nagrywek 22, piątki, przepraszam. To jest w ogóle jakiś overkill pod tym kątem. Tak to szybko idzie. No przerw ogólnie z farminga 22, 22, 25 nie mam wcale. 22 trochę bardziej ucierpiała. Bo wczoraj dzisiaj nie będzie odcinka, no bo to nie było czasu. To nie się robiło. Znaczy pilnowało się bardziej ciągnika, jak robił chłopak. I dlatego nie udało się nagrać 22 dzisiaj, no ale dzisiaj pewnie będzie prawdopodobnie live, jak się uda, jeśli internet pozwoli. A mam nadzieję, że w końcu pozwoli. Jakoś komfortowo to ogarnąć. To się wetniemy, żeby jakoś to spokojnie było. Tu są na razie tą stronę obetniemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo to jest dzisiaj na odcinek na dzisiaj, jak wspominam. No to trzeba trochę jednak drugiego odcinka nie robić. Tak prawdę mówiąc, z jednej strony, żeby to też szybciutko poszło, tak?
Szybciej tam się ogarnąć w budynkach. Ja już tak chciałem jakiegoś, nie mam ewa, no. Tak się kurwa odwaliło z cielakiem, to jest hit hitów. Ale tego czegoś żebym jeszcze nie widział. To można powiedzieć. Cielak sobie stał. Co mogę powiedzieć? Cielak sobie stał. Normalnie wszystko, no nie? A no jeszcze wszystko było dobrze i poszedłem krowy doić. No, to nie? I tylko taki jeden huk słyszę. Mówię, kurwa, coś tam mówię, poidła czy coś, mówię, kurwa, brzdęknęło, czy nie? No, a ja patrzę, kurwa, poszedłem poić cielaki. Ja patrzę, cielak jeden, kurwa, już drgawki, mówię, kurwa, to. Ja patrzyłem sobie pospierdolił, bo przypierdolił w starej pety, kurwa, w ścianę, co nie? Można? <laughs> Kurwa. Mówię, takiego czegoś to nie widziałem jeszcze. Cielak rozpierdolił sobie. I już nic mu się nie da zrobić. Liczę, kurwa, gospodarza, nie? Nawet weterynarz powiedział, że to już nic tego się nie da zrobić. Tak jakieś nerwy ma, ani tego ubić, bo ani tego nic nie zrobisz, bo wiadomo, ubić nie można. Po drugie, za małe to wygląda, no kurwa, życie. Ale taka edycja jest, proszę państwa. Wredne za jednym rzecz, pod jednym kątem. No, będziemy teraz jeszcze chyba zbiornik wejdzie, co? Wydaje mi się. Fajnie by było. To byśmy sobie pojechali i to wysypali, tak? Nawet was taka nie gaszę, bo tam beczka pełna paliwa, tam kuźwa nie ma co się bawić. Uśrodki, jeźdź na ZPN. Tylko beczka przecież już stoi, tam się kupiło te paliwo. Tutaj. Już jest elegancko, nie ma co się bawić, mówię. Palimy sobie już. Trzeba będzie sobie schować, bo chciałem manualne sypywanie sobie wygrać, ale chyba nie wiem, nie było gdzieś, tylko mi chyba się sypało, czy w 22, nie, w 22 to działa, chyba w 25 właśnie było już. I to się sypało i się nie da. Wywala mi sejba. Więc tak to wygląda. Ciągnik ruszy, asfalt robią, ale przygotowywują pod asfalt u nas na wsi. Więc będzie ciekawie. Asfalcik może będzie za jakiś miesiąc. Więc nie jest tak źle.
Jak asfalcik zrobią, to będzie można troszeczkę sobie pojeździć trochę szybciej. Po wsi. Czekajcie. Jak ona zepsułem kurna i kicham teraz jak wściekły. Nie wiem. Po prostu nie wiem. To się kurna człowiek był. Tyle czasu był człowiek był zdrowy. Bo wczoraj to już tak się kurwa przejebał przy tym ciągniku, że spycha, cicho, jak kurwa wszystko. Niestety. Jakaś 90 będzie na drugą stronę. Okej. Idealnie. Ale patrząc ile się tej pszenicy jest do koszenia, to ja nie wiem. Dobrą godzinę czasu. Chyba. Trzeba jeszcze poświęcić. Widzicie, mamy taką przyczepę dużą, a się okazuje, że przyczepa ta się jeszcze okazuje mała. Więc chyba trzeba się poszukać jeszcze większego ciągnika. Jeszcze większej przyczepy na te nasze hektary, no bo jednak te hektary jednak przybywają. Aż patrząc naprawdę, że ja się będę powtarzał z tą ziemią tutaj, ale i tym rozwojem. Ale na pewno my mamy takie ciągniczki, mamy takie maszynki, a tych pól trochę już mamy. Więc powinny takie być większe maszyny teraz już. Z nas kurwa, gadam zajebiście. Oj, będę jak skurwysyn. No i co? Teraz patrząc, zapominałem teraz, żeby to kupić tu pola. Później tu jeszcze tu wyrównać. Teraz w pierwszej kolejności będziemy mogli sobie troszeczkę bardziej pójść, nie wiem, tutaj pewnie w tą stronę, te kupić te dwa pola, te trzy pola, bo to chyba są te trzy pola, później te dwa pola kupić na spokojnie i będzie wtedy elegancko, to nie? Na przykład najtańsze to chyba są te pola, tego co widzę. No, więc tak to wygląda względem pól. No i powoli, no pół metka można powiedzieć się zbliżamy, tak? Taką z jednej strony cichą nadzieję, że już półmetek niedługo będzie. Bo tak szczerze mówiąc, jak wspominałem, no jeśli to się skończy, będę chciał przejść na prawdopodobnie amerykańską, no i wtedy tam pobawić się z bydlakami, jakimiś świniami, z kurami i tak dalej. Wtedy zobaczycie, jak to wygląda pod kątem sianokosów, pod względem właśnie drobiu, świń. By to wiecie, tutaj tą serię teraz to prowadzimy typowo na przetwórstwo, przetwórstwa mieć i zarówno zboża same, można powiedzieć, a po drugie rozgraniczać, tak? No bo jest taki zamysł, żeby 3 serie w tym farmingu zrobić, tak? Czyli na zielonce, na amerykańskiej i zarówno na Huntaj Pantaj, chyba ewentualnie jakaś mapka z DLC wejdzie, no to wtedy mapka z DLC jakaś będzie wtedy i będzie można sobie to popykać. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Gasimy. Gasimy, bierzemy sobie fastaka, jedziemy sobie na młyn i zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Teksturki teraz mi migają, nie wiem, od czego to jest teraz zależne. Znowu coś tam się pokićkało w ustawieniach i znowu jest troszeczkę lipa. A teraz patrzeć na panel, to na tego pola trochę tu też będzie, bo to zostało chyba tylko 2, 3, no parę tych gałęzi tam jest, drzew, ale sobie to będę raczej karczował na właśnie na wióry, więc trochę tych pieniędzy też troszeczkę dostaniemy. Może nie dużo, może nie dużo, ale zawsze tam coś z tego będzie. Dobra, teraz tak sobie zrobimy, zajedziemy straczkiem, jakoś to cofniemy. Troszeczkę ten się poniósł, ale to mi tam nie przeszkadza. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało pod kątem. Dobra. Daleko pojechałem? Pod kątem właśnie teraz młynu. To jest tak, ja szukam młynu zbożowego, jest 18, 20, sypie się. No i to już jest aktywny. Pszenica, tak. No, 2,5 tysiąca cykli na miesiąc. 2,5 tysiąca cykli to jest no dość sporo. Dobra, zobaczymy, jakbyśmy zrobili, tylko że będzie deszcz. Też nie chciałbym później deszczu tego ciąć. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, mordeczki. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!